Witam. Duża część Chińczyków wieczory lubi spędzać na dworzu, na zewnątrz, aktywnie. Jedną z najbardziej popularnych, aktywnych form wypoczynku wśród Chinek jest taniec. Wszelaki taniec. Wśród takich grup kobiet zawsze jest liderka, która przewodzi danej grupie, przynosi swojego boomboxa i pokazuje, uczy inne kobiety, jak tańczyć. Także nikt się nie wstydzi, nikt nie wyśmiewa. Ludzie po prostu ochoczo spędzają wspólnie czas. Chyba jest to lepsze niż siedzieć w domu i oglądać telewizor. Popularny jest także badminton. Wystarczy kawałek wolnego placu i już ludzie sobie grają. A tutaj ojciec z synem w wspinaczce na czas. Darmowe kino plenerowe. Grupa muzyczna. Także w Chinach można sobie grać bez pozwoleń na ulicy. Nikogo to nie obchodzi. Po prostu ludzie mają zajęcie, robią coś. Nawet nieważne, czy dobrze im to wychodzi. No i oczywiście najpopularniejsze wśród mężczyzn puszczanie tych przysłowiowych bąków. Pozdrawiam.